Dzień dobry, witam wszystkich, jestem miszykiszka, to jest autostrada do Teheranu. Będziemy bić nubów. Nie, poważnie. To jest jeden z tych gameplay, które trwają bardzo, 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 bardzo krótko. Nie wycinałem z tego nic, bo tak jak mówię, gameplay jest bardzo krótki. Poniżej 10 minut, co na PC zdarza się stosunkowo często ze względu na balans, balansowanie po skillu. No cóż, to nie jest najlepsza metoda balansowania rozgrywki, ale na niektórych serwerach tak to działa, więc nie będziemy narzekać, marudzić. Wystarczająco powodów jest na świecie do narzekania i marudzenia. A przy okazji, tak ostatnio sobie grałem i taka myśl mnie naszła. W związku z tym, że Marek Lul tam marudził, o, zagrałbyś w sobotę w Battlefielda na PS3. No więc sobie myślę, no dobra, trzeba wrócić na konsolę, potrenować trochę. No i wrzuciłem sobie płytkę do konsoli. Zapuściłem Call of Duty, tak, żeby szybciej oswoić się z padem, bo to jak się parę dni nie pogra, no to niestety nie idzie tak dobrze, jak powinno. No, wrzuciłem oczywiście jakieś tam lagi, cuda, problemy z konsolą, brud, kurz w środku konsoli spowodował lagowanie, no jakoś tam sobie z tym poradziłem, później NAT, problemy z NATem, to też jakoś poszło. W każdym bądź razie, konkluzja z całej sytuacji. Jak można rozpoznać gracza starej daty od gracza stosunkowo młodego? Otóż jest to sprawa prosta. Gracz starej daty, patch Quake, mówię tu jedynce, podczas starcia mano a mano, czyli twarzą w twarz, będzie starał się strefować. Natomiast gracz stosunkowo młody, nowej daty, co zrobi? Ano zalegnie twarzą w glebę. I w taki oto prosty sposób można rozpoznać, kto mniej więcej jak wcześnie zaczął grać. Nie, no oczywiście żartuję, to było mocne zgeneralizowanie. W każdym bądź razie mamy tu jeszcze jeden kolejny gorący temat na Facebooku, że tak powiem, wszyscy widzowie, którzy oglądali Yoshiego, są wielce zirytowani, trudno im się dziwić. Zresztą ja też jestem zdegustowany, ale bardziej jestem zdegustowany czymś innym. Otóż, jak wiecie, Yoshiemu wycięli wszystkie filmy. Niektórzy twierdzą, że zhakowali konto, co jest, no, hackingiem bym tego nie nazwał. No, w każdym bądź razie stracił dostęp do konta, konto zostało zawieszone, skasowane.
No i niestety nie ma na nim filmów. Ale to jest jedna strona tematu. Znaczy jedna strona tematu. To jest jeden z aspektów całej sytuacji. Natomiast to, co mnie naprawdę wkurwia, to osoby, które próbują na całej zaistniałej sytuacji, która było nie było jest gówniana, próbują się wybić. I to nie tylko gracze pierwszoligowi, którzy mają powyżej 20k widzów, którzy oczywiście tworzą filmy. No, mało tego, nie są związani ze środowiskiem gamingowym. Tworzą filmy na temat wielkiej tak zwanej tragedii Yoshiego i jego filmów. No i niestety mali tuberzy próbują się wybić na tym, co się stało. No ani to etyczne, ani sprytne, świadczy tylko o <laughs> niskim poziomie polskiego tuba. No ale zaraz ktoś mi powie, ty też o tym mówisz. No tak, mówię o tym, bo mnie to irytuje, natomiast nie zrobię jednej rzeczy. Przede wszystkim nie umieszczę w tagach nika Yoshi7901, ani też w temacie, bo nie o to chodzi, żeby, nie wiem, pozyskiwać widzów w ten sposób, bo to jest, no sorry, ale niskopoziomowe. Dobra, ale odchodząc od tematu. Zapytacie zapewne, kiedy ta zbrojownia, obiecałeś, że będzie w czwartek, w czwartek nie było. No cóż, zdarzyła się taka sytuacja, że trzeba było troszkę popracować, poznać trochę nowych technologii, no i wdrożyć je w życie. I takoż musiałem uczynić. No i piątek i czwarteczek w związku z tym były wycięte z życiorysu, nawet nie siadłem i nie pograłem w nic. No dzisiaj wygenerowałem filmik, jestem w trakcie pracy nad zbrojownią z SG553 i ona będzie jutro, zdecydowanie jutro. A to, co widzicie tutaj i o co prosił jeden z widzów, żeby zrobić jeszcze zbrojownię ze SCAR-H. Wydawało mi się, że robiłem zbrojownię ze SCAR-H, ale mogę się mylić. Już nie pamiętam, tyle tych filmów wygenerowałem, że ho ho. W każdym bądź razie, jak widzicie, gameplay SCAR-H. I powiem wam, że SCAR-H na PC to jest bestia. Na konsoli, mimo tego, że spędziłem dużo więcej czasu, bo tam prawie 900 godzin czy 1000? Już nie pamiętam. Nie chcę mi się w tej chwili sprawdzać. W każdym razie wiele godzin. Osobiście nie przepadałem za SCAR-H. Grałem nim, no ale szału nie robiło. Natomiast na PC z bioderka SCAR-H. Powiem wam, miałem gameplay, zresztą zaraz wam pokażę. Niestety oczywiście nie nagrywałem wtedy, bo jak są fajne gameplaye, naprawdę takie z dużą ilością killi, to nie nagrywam.
Ale pokażę wam tablicę wyników. W ciągu jednego meczu odblokowałem prawie wszystkie istotne dodatki na SCAR-H. Na deathmatchu 89 killi, oczywiście najlepszy mechanik, killing machine i tak dalej, przy pomocy SCAR-H. I to, w jaki sposób nim grałem, no, przy szybkostrzelności 600 strzałów na minutę to jest... Naprawdę byłem pod wrażeniem, pod bardzo dużym wrażeniem, jak łatwo Scarem się zabija na pececie. Strzały z biodra, laserek albo bez żadnych dodatków też. Jakaś masakra. 89 killi ze 113 to były kille, zresztą tak jak było widać na załączonym obrazku, to były kille przy pomocy SCAR-H. I tu pozwolę się powtórzyć. Zresztą prawie zawsze się powtarzam. No niestety ten model tak ma. Starość nie radość. W każdym bądź razie różnicę, jaką sprawia kontroler, przy pomocy którego strzelacie, a w tym wypadku myszki kontra kontrolery konsolowe, czy to z PS3, czy z Xboxa, to robi ogromną różnicę. Łatwość kontroli ognia na myszce jest no, te same pukawy o tych samych parametrach, dokładnie takim samym odrzucie zachowują się zupełnie, zupełnie inaczej i granie Scarem na PC, no, muszę powiedzieć, easy mode. Zresztą zobaczycie, zaraz będzie sytuacja mano a mano z medykiem. A jak wiecie, większość medyków na PC gra z M16. Nie wiem, co ten akurat miał, bo nie zdążyłem zauważyć, tak szybko go zabiłem. Oczywiście szybko go zabiłem, dlatego że może prędkość wylotowa, a tu patrzcie, jaka dziwna sytuacja. Duch! Może prędkość wylotowa kuli nie jest wysoka, szybkostrzelność też nie jest wysoka, ale za to damage jest podwyższony. I jak widzicie, z bioderka co prawda osłabiony był, ale całkiem szybciutko został wyeliminowany z gry. Jeszcze muszę przetestować SCAR-H na Close Quarters. W sumie mam wszystkie odbloki, no i praktycznie gotowy jestem do zrobienia zbrojowni. Tylko zebrać materiał i wystawić. Czyli jakieś 2 tygodnie w moim wykonaniu, jak tak dalej pójdzie. No i tym oto sposobem zbliżamy się do końcówki gameplayu, w związku z czym jak zwykle żegnam się z wami i do zobaczenia na polu bitwy. I wynik też był całkiem zacny i czas, tak jak mówiłem. Szybki szpil. See ya!